Ewangelia zaczyna się wtedy, kiedy z czułością zaczynasz wsłuchiwać się w to małe S, to znaczy w serce człowieka. Papież Franciszek wydaje się, że odwraca Kościół do góry nogami i chyba w jakimś sensie to robi przez powrót do Ewangelii. No ale nie zmienia nauczania Kościoła, nie napisał nowego katechizmu. Myślę, że najlepszym dowodem na to jest wiele tez, które papież Franciszek z tego nauczania Kościoła wyciąga, na przykład, że kara śmierci nie powinna obowiązywać, że nie ma czegoś takiego, przynajmniej dzisiaj, jak wojna sprawiedliwa, ale tylko słuszna obrona. To są takie wątki, które już istniały w nauczaniu Kościoła, ale papież Franciszek je na tyle mocno wydobywa, pokazuje w nowym świetle, że wydaje się, jakby tworzył nowe nauczanie. Ale w rzeczywistości nie tworzy nic nowego w sensie doktrynalnym. Tak samo nie wywraca też struktury Kościoła. Proboszcz to ciągle proboszcz, a biskup to ciągle biskup i właściwie struktura pozostaje ta sama. Nawet najnowszy dokument watykański o nawróceniu duszpasterskim, o tym właśnie jak konstruować parafię, właściwie przypomina, że struktura jest ciągle ta sama, sakramentalna, że w centrum jest Eucharystia, więc potrzebny jest ksiądz, że jest głoszenie słowa, że jest wspólnota. Gdzie dokonała się rewolucja? Ona jest bardzo wysublimowana, można powiedzieć w jakimś sensie nawet lekko ukryta. Ale właśnie dlatego, że taka wysublimowana, tak bardzo dotyka ona fundamentów. Ja uważam, że jest to powrót do Ewangelii. Najlepiej chyba wytłumaczył to błogosławiony John Henry Newman, mówiąc o y, dowartościowaniu sumienia. Papież Franciszek dokonuje rewolucji y, w sumieniu, to znaczy w czym? Kardynał Newman mówi o tym, że mamy dwa S, wielkie i małe. Wielkie S to Słowo Boże, które przyszło do nas przez Chrystusa, przekazywane jest przez Kościół i my w jakiś sposób słyszymy je, no i chcemy według niego żyć. To jest życie chrześcijańskie. Ale kardynał Newman mówił, ale jest też małe S, które może jest za mało doceniane w Kościele. To jest mój wewnętrzny głos sumienia. To, to Słowo Boże, które jest we mnie. I co ono mówi? Ono na przykład mówi o moich największych pragnieniach, o moich aspiracjach. Ono mówi o tym, co mnie boli, co mnie blokuje. Ono mi mówi tak naprawdę o tym wszystkim, co jest we mnie. I co mówi papież Franciszek? Gdy mamy duże S, nauczanie Kościoła, gdy je tłumaczymy, wydajemy encykliki i potem tworzymy prawo, bardzo łatwo stworzyć instrukcję. Proboszcz dostaje instrukcję, dostaje człowieka, który na przykład przychodzi do niego do konfesjonału, czy przychodzi do biura parafialnego i on do tej instrukcji tego człowieka dopasowuje. A papież Franciszek mówi, o nie, to nie jest Ewangelia. Ewangelia zaczyna się wtedy, kiedy z czułością zaczynasz wsłuchiwać się w to małe S, to znaczy w serce człowieka. Kiedy też pomagasz jemu zobaczyć, że między tym S wewnętrznym, tym głosem serca czy sumienia, A Słowem Bożym nie ma sprzeczności. Tam jest jakieś odblokowanie człowieka, ale tutaj potrzeba dużo cierpliwości. Mój kolega powiedział mi kiedyś, wiesz, kiedy jest największa prawda między ludźmi, kiedy trudno kłamać? Kiedy wieczorem rozmawia się szeptem. Zwróć uwagę, że trudno wtedy kłamać. Gdybyśmy my jako duszpasterze, ale w ogóle cały Kościół, przejęli się prawdziwą rewolucją czułości papieża Franciszka i chcieli się wsłuchać w głos sumienia i pomóc najpierw człowiekowi i usłyszeć jego największe pragnienia i zobaczyć, że Ewangelia tak naprawdę jest odpowiedzią na te pragnienia, to byłaby to prawdziwa rewolucja w Kościele. Postawienie go do góry nogami, bo nagle w centrum nie jest żadna instrukcja, ale jest człowiek.